Pobyt na zachodnim Pomorzu to przede wszystkim dla mnie wielka szansa nie tylko zobaczenia innowacyjnych szkół, które już dzisiaj są szkołami przyszłości, ale też powołanie zachodniopomorskiego kuratora oświaty. Pan Paweł Palczyński był pełniącym obowiązki dziewiętnastego marca, wygrał konkurs. Doświadczony dyrektor z pasją, z też misją taką, żeby kuratorium wreszcie pomagało, a nie cenzurowało, nadzorowało i karało, a ten, żeby nadzór był sprawowany przez pomoc, wsparcie i takie pozytywne działanie i patrzenie też na innowacje. Polska szkoła bardzo się zmienia. Zmienia się mimo przez osiem lat trudnych warunków do zmiany. Zmienia się dlatego, że nauczycielki i nauczyciele widzą, że inny jest świat, inne wymagane są kompetencje przyszłości, inne są też oczekiwania względem młodych osób i oczekiwania młodych osób. Szkoła podstawowa numer dziewięć w Kołobrzegu to szkoła specjalna bardzo, bo szkoła nieduża, stu trzydziestu ośmiu uczniów, szkoła pełna innowacji. Od prac domowych odeszli trzy lata temu. Ja tylko przypomnę, że w piątek podpisałam rozporządzenie, które spowoduje, że w szkołach podstawowych e, prace domowe będą nieoceniane, a tutaj już trzy lata to realizują. Odeszli od e, ocen cyfrowych, a rodzice mówią, że odpowiada im to, że otrzymują informację zwrotną pokazującą postępy dzieci lub ewentualne braki, a nie tylko cyfrę, która pozwala im uporządkować dziecko w hierarchii do innych, a nie daje informacji, ile dzieci wiedzy zdobyły. Polska szkoła musi skończyć z ocenozą, ale nie może się to dziać przez rewolucję, tylko tak jak tutaj przez praktykę i przyjęcie tego przez wszystkich nauczycieli i wszystkie nauczycielki. Bardzo ciekawa dyskusja pomiędzy innowatorami a w szkołach nie tylko zachodniopomorskiego, ale też i z województwa świętokrzyskiego, rodzice, eksperci, ale również uczniowie, którzy bardzo dużo mówili o tym, jak ważne jest, żeby młodzież czuła się w szkole silna i żeby nauczyciele szkoli się, szkól, czuli się w szkole silni i dawali uczniom autonomię i prawo do niej. Ministerstwo Edukacji Narodowej pracuje nad zmianami programowymi takimi, żeby właśnie tę autonomię większą szkołom przyznać. A odchudzona podstawa programowa wejdzie w życie pierwszego września. dwadzieścia procent ze wszystkich przedmiotów egzaminacyjnych w szkołach podstawowych i ponadpodstawowych. Po pierwsze dlatego, żeby zerwać z fikcją, bo program jest dzisiaj przeładowany, nauczyciele pędzą z tym programem, młodzież nie zdąża się nauczyć, ale między innymi też dlatego, żeby dać czas na dobre zrozumienie rzeczy naprawdę potrzebnych, żeby rozwijać potrzebne kompetencje, a nie udawać, że młodzież się w szkole uczy, a tak naprawdę zaleca się im nadrobienie w domu, a w domu nadrobienie zależy od cierpliwości rodziców, czasu rodziców, kompetencji rodziców lub pieniędzy rodziców. Szkoła ma wyrównywać szanse. I szkoła mała, i szkoła duża, i szkoła w wielkim mieście, i w mieście średnim, i w małej miejscowości.
Tutaj, w tej niedużej szkole, udało się rzecz fenomenalna, a mianowicie to, że cała społeczność szkolna przyjęła dobrze zmiany, że duże wsparcie, które dostali od samorządu terytorialnego, do rozwoju, do autonomii, do takiego działania zgodnie z tym, czego chce społeczność lokalna, poz- pozwoliłoby podstawówka stała się realnie szkołą przyszłości. Ja miałam też przyjemność rozmawiać z młodzieżą, z uczniami klasy ósmej, którzy pomimo tego, co myślą niektórzy, że jak nie mieli ocen i nie mieli ocenianych prac domowych, to może są jacyś rozleniwieni, jak mówią niektórzy, nieprawda. Są pełni pasji, nadziei, planów na przyszłość. Opowiadają, że jeszcze w, chcą tu liceum, tu kierunki studiów, opowiadali, jakie mają wymyślone, jaką chcą budować swoją przyszłość. Jedni studia wyższe w planie, w perspektywie, inni opowiadali o przyszłości zawodowej, a wszyscy się tu czują dobrze i mówili, że dobrze się czują w szkole, w której ważne jest, ile wiedzy zdobędą, a nie jaką ocenę dostaną. Że ważna jest szkoła, która szanuje ich i daje im autonomię, daje im szansę, żeby to oni byli odpowiedzialni, szczególnie ta starsza młodzież, za swój proces edukacyjny, ale też żeby mieli te niezbędne podstawy. Bo szkoła musi mieć te niezbędne podstawy. Stąd podstawa programowa, stąd egzaminy, które są porównywalne i stwierdzają, jaką wiedzę dostali uczniowie i pełne zaufanie dla nauczycielek i nauczycieli. Mam nadzieję wyrażone również przez kuratorium, że szkoły zasługują na zaufanie, nauczycielki i nauczyciele zasługują na zaufanie. My w ramach tego zaufania odbudowujemy prestiż zawodu nauczyciela, podwyżki dla nauczycielek i nauczycieli już są na kontach i są na kontach w blisko już w tej chwili dziewięćdziesiąt procent naszego kraju. Liczę, że wszyscy nauczyciele będą po prostu czuli się godnie, ale to też zaufanie do ich metod, do ich metod często innowacyjnych i nie będziemy też jako ministerstwo wywierać presji, by wszyscy naraz byli innowatorami, ale żeby wszyscy naraz, będziemy oczekiwali, patrzyli na dobro ucznia i jego kompetencje, kompetencje przyszłości. Ale żeby to się działo, potrzebna jest bardzo dobra współpraca między ministerstwem, kuratorium, samorządem terytorialnym, który wie, że edukacja jest najważniejsza. Pani Anna Mieczkowska jest nauczycielką, więc doskonale wie, jak ważna jest szkoła i to widać. Widać to, jak inwestuje w oświatę, jak oświata dla miasta jest ważna. I ja bym chciała, żeby wszyscy samorządowcy tak patrzyli na oświatę. Między rodzicami, nauczycielami, wielka zasługa pani dyrektora, ale i wielu innych dyrektorek i dyrektorów, innowatorów, dbających o uczniów, dbających nauczycieli i ta społeczność, czyli rodzice i uczniowie, którzy wierzą, że szkoła może być najlepszym miejscem na świecie. I widzę, że coraz więcej w Polsce szkół mówi tak, my chcemy być taką szkołą, dającą wiedzę, kompetencje przyszłości, dające młodzieży, młodzieży szansę na rozwój i dbające o społeczność lokalną i o Polskę w przyszłości.
Proszę o zabranie głosu panią prezydent miasta Anną Mieczkowską.
Dzień dobry, szanowni państwo. Nadszedł dobry czas dla polskiej edukacji. My na ten czas czekaliśmy długo.
I teraz zamierzamy wykorzystać go dobrze. I dzisiejsze spotkanie, dzisiejsza debata właśnie miała taki cel. Spotkaliśmy się po to, by rozmawiać na temat tego, co zrobić, aby szkoła w Polsce była przyjazna uczniowi. Co zrobić, aby uczniowie czuli się dobrze, aby czuli się bezpiecznie, aby chętnie przychodzili do szkoły. Szanowni Państwo, wśród wielu innowacji, które realizują kołobrzeskie szkoły, ta jedna, którą od, z wielkim powodzeniem od trzech lat realizuje Szkoła Podstawowa numer dziewięć, tak naprawdę wpisuje się w ten nurt, który prezentuje Ministerstwo Edukacji. To nowe Ministerstwo Edukacji, które jest otwarte na ucznia, otwarte na nauczyciela, otwarte na rodzica. My otworzyliśmy się w Szkole Podstawowej numer dziewięć na zwinną edukację, która jest tak naprawdę kluczem do przyjaznej, nowoczesnej szkoły bez ocen. W tej szkole od wielu już lat nauczyciele tak organizują swoją pracę, tak dopasowują metody nauczania, by nie trzeba było uciekać się do oceny cyfrowej, która zawsze prowadziła do niezdrowej rywalizacji, do konkurencyjności, do, a nie koncentrowała się na tym, co najistotniejsze, czyli na doskonaleniu umiejętności i na przyswajaniu wiedzy użytecznej każdemu człowiekowi w życiu. Ta szkoła również od kilku już lat em, wprowadza inny model weryfikowania wiedzy, czy też inny model y, zadawania prac domowych, które są powszechne w polskiej szkole, ale nie jest to dobre ani dla ucznia, ani dla nauczyciela. W tej szkole te prace domowe są zadawane w stopniu minimalnym, są nieoceniane. One powodują, że uczeń ma poczucie, że może pokazać, jak dużo już osiągnął i co jeszcze powinien zrobić, aby, aby po prostu jego poziom wiedzy był satysfakcjonujący. Ja widzę, jako prezydent miasta, widzę to otwarcie ze strony pani minister, ze strony pana kuratora. Czekaliśmy na ten moment długo, a teraz po prostu pracujemy i chciałabym, żeby wszyscy nauczyciele w całej Polsce wiedzieli, że te innowacyjne metody, które są propagowane przez Ministerstwo Edukacji, są już realizowane i są realizowane z wielkim powodzeniem, bo dzieci w naszej szkole, w Szkole Podstawowej numer dziesięć, dzisiaj nam to powiedziały bardzo otwarcie. Dziewięć. A co ja powiedziałam? Dziesięć. Dziewięć. W Szkole Podstawowej numer dziewięć są bezpieczne i są szczęśliwe. Dziękuję.
Jeśli mają Państwo pytania, to jest ten moment.
Nie? Mhm.
Dziękuję bardzo.
To jeszcze w takim razie Polska Agencja Prasowa Imperium R S.
Tak.
Chciałam zapytać, jaka jest w takim razie konkluzja z tej debaty? Znaczy, bo ta szkoła to rozumiem, że jej nie trzeba uczyć, jak, jak ma postępować z dziećmi, bo robi to od kilku lat, ale jakie są w takim razie porady dla tych, którzy dopiero zaczną to robić po prostu?
Bardzo ważne zdanie padło ze strony pani dyrektor z jednej ze szkół ze Świętokrzy- województwa świętokrzyskiego, z Opatowa. Pani dyrektor powiedziała, że nauczycielki i nauczyciele muszą mieć czas, żeby się dostosować do też innowacji, które mogą być proponowane przez dyrektora. W szkole tak naprawdę o duchu szkoły decyduje dyrektor, dyrektorka, którzy jeżeli mają chęć na innowacje, odwagę, otwartość, to mogą na bardzo wiele rzeczy nauczycielkom i nauczycielom pozwolić, na zbudowanie im tej przestrzeni. I pomysły, które się pojawiają w niektórych szkołach, świetnie się przyjmują, właśnie na przykład takie jak odchodzenie od ocen, czy odejście od prac domowych, które już w tej chwili są decyzją moją od pierwszego kwietnia nieobowiązkowe we wszystkich polskich szkołach, też są pewnym procesem. I nauczycielki i nauczyciele świetnie się uczą, jeżeli dostają autonomię. To zaufanie, które powinni dostać dyrektorzy szkół ze strony kuratoriów, kuratorium ze strony ministerstwa, a nauczycielki i nauczyciele ze strony dyrektorów pozwoli na znacznie lepszy rozwój polskiej młodzieży. Bo najważniejszy w szkole jest rozwój ucznia. Szkoła jest dla uczniów, ale szkołę tworzą nauczyciele. Jeżeli nauczyciel ma pasję, wiarę w to, że to, co robi, jest ważne, słuszne, że nie jest pod nieustannym pręgierzem oceniania nauczyciela, tylko z dużą autonomią, z programem nauczania dostosowanym do um, dwudziestego pierwszego wieku, gotowy na dialog z uczniem, to wtedy szkoła jest miejscem, w którym uczeń nie tylko czuje się dobrze, ale przede wszystkim uczy się dobrze. Bo szkoła musi ucznia dobrze nauczyć, a żeby go dobrze nauczyć, uczeń musi wiedzieć, po co się uczy i e, mieć z tego satysfakcję. Przymuszone do nauki dziecko nie rozwinie swoich skrzydeł, a szkoła może rozwijać skrzydła i może dawać wiedzę. Przecież mamy przepiękną historię i tę historię lokalną, i historię narodową. Mamy wspaniałą literaturę i polską, i światową. Mamy genialne dokonania matematyków, fizyków. Młodzież może być każdym, kim tylko zechce być, tylko w szkole musi nabrać wiary w siebie i dostać podstawę. A żeby dostało tę dobrą podstawę, nauczyciele muszą wierzyć w siebie, być autonomiczni, a ministerstwo musi ich po prostu dobrze wynagradzać.
Mhm. Jeszcze chciałam zapytać o tą odchudzoną podstawę programową, bo jeszcze kilka tygodni temu mówiła Pani, że jest to projekt, ten pierwszy to jest ten ekspercki, do którego trafiło bardzo dużo uwag, bo jak się nie mylę pięćdziesiąt tysięcy, tak?
Bardzo dużo uwag.
<laughs> I czy to już się coś wykluwa takiego konkretnego i już coś można...
W połowie kwietnia, w połowie kwietnia opublikujemy dokument ministerialny. W tej chwili są uzgodnienia wewnętrzne departament, departamentów ministerstwa. Eksperci otrzymali dużo uwag, otrzyma, mieli też dużo refleksji na temat swojego działania. W niektórych przypadkach ta podstawa programowa zaproponowana przez ekspertów będzie się różniła od tego, co wyjdzie na końcu z ministerstwa. Chociażby temat dla mnie nie do przyjęcia w ich propozycjach, czyli nie nazwanie rzezi wołyńskiej po imieniu. Rzeź wołyńska będzie nazwana rzezią wołyńską, a na biologii dzieci będą się uczyć o rzeczach im potrzebnych, czyli o swojej fizyczności, na przykład o chorobach wenerycznych, co też eksperci usunęli, ale w konsultacjach mieli refleksję, że trzeba to jednak włączyć. W połowie kwietnia podstawa programowa zostanie przekazana, gotowa i już będzie to dokument ministerialny.
Przemysław Polani, Gazeta Kołobrzeska. Ja mam pytanie do pani dyrektor. Kluczowe w tej całej, nie chcę powiedzieć rewolucji, ale ewolucji jest też przekonanie rodziców, bo to oni często są inspiratorami tej ocenozy. Jak to wyglądało u was?
To znaczy my, proszę Państwa, to nie jest tak, że ja zrobiłam pstryk i moi nauczyciele też zrobili pstryk i się zmieniło. Przez półtora roku przygotowywałam i nauczycieli, i rodziców do tego, że to się zmieni. No i potem powolutku zaczęliśmy wprowadzać zmiany. Najpierw oceny były równolegle i cyfrowe, i informacja zwrotna, aż w końcu odeszliśmy od tego. Więc rodzice, którzy mieli jakiekolwiek wątpliwości, mieli też możliwość przyjść, porozmawiać. Ja wtedy pokazywałam, jak to odczytywać, jak odbierać pewne informacje. No i udało nam się to zrobić nie rewolucyjnie, a ewolucyjnie. I proszę Państwa, to działa. Egzamin z matematyki u absolwentów, na, gdzie trzy lata, że tak brzydko powiem, ćwiczyliśmy, tak, testowaliśmy to, co robimy, no przyniósł efekty. Bardzo jestem zadowolona z matematyki, bo jeden z najlepszych wyników w województwie.
Czyli to działa.
Działa.
Jeśli nie ma więcej pytań, serdecznie.
Dziękuję.
Ja jeszcze może tak, panie dyrektor, jeszcze zapytam tak technicznie, czy rzeczywiście to wygląda tak, że tych, tych prac domowych u państwa nie ma wcale i
Minimalnie.
Nie.
One są minimalnie.
tych ocen nie ma? Właśnie tutaj.
Nie, nie, nie. One są. Proszę Państwa, to nie jest tak, że nie ma. Tylko my zadajemy to, co nauczyciel uzna, że warto, żeby jeszcze do tego sięgnęły. Czy na przykład ja z matematyki, jak dzieci się szykują do sprawdzianu, zajrzyjcie, obejrzyjcie to zadanie, tamto zadanie, ale my tego nie sprawdzamy, chyba że jest to jakiś tam projekt. I wtedy, jeżeli uczeń nie zrobił czegoś takiego, informacja jest do rodzica tylko taka, że brak tej pracy, nie ma żadnej oceny i to nie ma wpływu na to, co się później dzieje. Tak? Z, z informacją, że tak powiem, zwrotną na bieżącą i z tym, co się dzieje na koniec roku, bo tak jak każda szkoła, wystawiamy świadectwa i tam jest ocena cyfrowa, bo ona jest wymagana polskim prawem.
To, co pani dyrektor powiedziała o pracach domowych, jest dokładnie tym, co będzie od pierwszego kwietnia funkcjonowało w całej Polsce. Nauczyciele nie będą oceniać prac domowych. W klasach jeden trzy będą wprowadzać na przykład ćwiczenia z motoryki małej, czyli wszystkie szlaczki. Będą oczywiście wszędzie zadawać lektury do przeczytania, przygotowanie się do sprawdzianów. Natomiast różnica jest taka, że praca domowa nie będzie oceniana.